Siemanko ludziska, z tej strony Maru i dziś sobie zagramy na PBF, na Urfie, Fiorą, taką postacią właśnie jak Fiora. Fiora sobie zagramy, tak? Dokładnie i ten, i pójdziemy na linię taką, jaką jest... O! Kijanka. Bot. Na taką linię, jaką jest bot. Mamy Gina i Queen. Nieźle, choć upierdliwa linia będzie, szczególnie z tym Queenem. Fu! Z tym Jace. Fu! Kurwa. Z Jhinem. Chciałem powiedzieć oczywiście. Ten Jhin będzie upierdliwy i to bardzo. Kijanka jak się nafiduje, to też będzie wkurwiająca i to bardzo. Znaczy bardziej zabijająca nas. Po prostu. Mam Twisted Fate'a, który będzie połkował. O kurwa, żem wszedł jak debil. No co? My możemy się wbić jak na razie w nich. Takie jest moje zdanie. Dobra, pad. Dobra, gitara. No bo co? No, Jhin ma W pierwsze. No za dużo nam nie mógł zrobić, dlatego mogliśmy się wbić w niego. Cofnę się. Sprzedam potki i kupię sobie Longsworda kolejnego. Cyk, kupię sobie Longsworda. W co ja chcę pójść? W chuj lifesteal, nie? W chuj lifesteal. Będziemy się leczyć. Będzie śmiesznie. On ma już drugi, kurwa. A ja się tak cofnąłem chujowo i mam <laughs> pierwszy. Za szybko spuszował. Myślałem, że poczeka, będzie dobry kolega. Mam teraz w chuj cały level różnicy przez to. O Boże, ten. On musi się z tyłu, ten. A ja wchodzę jak debil w to, Boże, jestem idiotą. No, nie fajnie, że spuszował. No tak to już miał drugi, żebym się mógł wbijać w nich. Tak to chuj. Dupa cycki. Aż mnie pięta zaswędziała. No on będzie miał też przerąbany. Jeżeli się wbiją w niego, no to jedyną deską ratunku jestem ja. Jego. No bo żadnego skoków nie ma, ucieczek i takich pierdół. Ja mam tam jakąś tę ucieczkę z postaci tego Q, W. Kurwa, się wbijam w to jak debil. Więc co, już chciałem wziąć kanona, nie dam ci. No oni kurde grają, no bo ten Twisted Fate ich połkuje, więc oni grają pod wieżą. Też trochę upierdliwe. I co tu dłużej? To dalej. Jakoś trzeba przetrwać tą linię. Może dam się trochę pobić właśnie. Żeby myśleli, że mogą mnie zabić. Ja zgaduję, że zaraz będzie tak, że naprawdę mnie zabiją. Ale dostał. Fajnie. O kurwa. Ale zjebałem. Dobra. Naprawiłem swój błąd. Dobra, wsflashował. Dużo minionów. Aha, oni mają tu warda.
Obraz, pierdalam. Dobrze mi nie trafił, ale i tak padnę. Albo i nie padnę. Dobra, nice. Przeżyłem. Uciekam. Jakoś to wyszło, powiem wam szczerze. Powiem szczerze, że jeszcze na rowerze buty. Coś tam, coś tam. Tak to leciało, nie? Turu, tu, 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 tu. Dobra. Nice. Ona nie ucieknie. Nice. On też nie ucieknie. O kurwa, ale on może mnie jeszcze zabić. Nie, jednak nie może. Dobra, nice. Wyszło. Dobra, ona tu już jest, więc spierdzielam. Nie boję się, że mnie zabije, jeszcze mam flesza. Jest dobrze. O, super. I lifesteal. I wracamy na linię. No teraz będą mieli ciężko, tak powiem. O kurde, mogłem się trochę inaczej tego. Dobra. Nice. Aj, zabił mnie skurwysyn. Myślałem, że nie dostanę tyle od niego damage'a, no ale to jest znak. Nie! Twisted Fate! Nie rób szybkiego Twisted Fate'a, rób normalnego. On idzie pod ten bullet chyba. Albo i nie, w sumie, bo może robi Lich Bane'a. Kurwa, ale damage'a dostałem, ja pierdolę. Głupio, że gram z tym Twisted Fate'em, bo z nim trochę za bardzo się nie da rzeczy porobić. Ale bije ta kijanka już. Dobra, cofnę, muszę cofnąć, ja pierdolę. Kupię, że z tym Twisted Fate'em gram, bo on, no to jest taka postać połkująca, no muszę czekać, aż on wypołkuje i dopiero mogę się wbijać jakoś. A, buty kupię, bo mi się przydadzą. Buta na jedną nogę i lecimy, nie? Lecimy. No coś tam już popołkował. Jak się wbije w niego ta kijanka. Dobra, nice. To ten też padnie. Nice. No jakoś się przydaje ten Twisted Fate, bo jak ich opołkuję, wypołkuję, no to potem mam easy fragi, nie? 7-1, nice. Powiem szczerze, że zabiję. O nie, jednak nie zabiję, bo Jep. O kurwa, jep. Dobra, elo. Gównianero, elo. Dobra, mam lifesteala. Więc się nie muszę jakoś tak strasznie cofać co chwilę. Daj, push po, znaczy ten. Weź ich tam, pryprykaj. Ale to bije taki Janka. 2 3 4, to się nie dziwię w sumie. Musi ich potrafiać, poobijać. Twisted Fate, bo on do tego jest w sumie. Dawaj! Kurwa! Fuck! Nie skombowali. To jest właśnie to. Dobra, ale mogę skoczyć za tego. Myślę, że będę pierwszy. Mogę skoczyć tu. I zabić tego. Dobra, gonię go. Nie mam budków, ale go gonię. Mam Q co chwilę. Aj, aj. Nie wiem, czy... O! Sparowałem. Nice! Sparowałem ten... Ignite'a. Chyba. Można chyba Ignite'a sparować, nie? Bo mi się wydaje, że on jeszcze jeden damage by zadał, ale to W mnie chyba uratowało, tak mi się wydaje. Jak tak nie było, to piszcie w komentarzu. O kurwa. No tutaj ktoś musi przyjść, bo sam nie ugram tego. Niestety, no dwóch. <laughs> No czekam, aż ktoś przyjdzie. O dobra, Jinx jakaś idzie. Turu, tu, tururu. Mam trochę lifesteala. A i mają Ignite'y? No mają. O kurde, ale mi zarąbała. Ta Jinx, ej, tej, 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 Jinx. A to jest głupie, tak te bije, ona ma i Jhin też ma. O dziwo. Dobra, nice. Ała. Ała. Aha, jeszcze. No ale zmarnował. No w sumie co to, że zmarnował, jeżeli i tak za chwilę będzie miał znów, nie? Kurde. Niby mam ten, ale jak z dwóch, to ja po prostu za duży damage dostaję. Musiałem zrobić tak. Na pewno zrobię ci armory. No, armory to jest podstawa tutaj. Kupię sobie jak cały item jakiś na armora. Czekajcie. Czyżby mi się udało? Tak, musi mi się udać. Dobra. Nawet przez Ignite'a się tyle healuje, lol.
Mimo Ignite'a chciałem powiedzieć oczywiście. Kurde, dam warda na tym, na Dragonie. Tak, dragony są ważne, przydałyby się. Ten Malphite, on mnie strasznie boli. Jak nie zdążę W nacisnąć, albo nie będę miał W, to będzie
Przerąbana.
Ale tak to okej, powinno być. Tylko muszę widzieć tego Malphite'a i zdążyć te nacisnąć. Jest, dobra, ale nie zdążyłem się uleczyć na tyle, bo ta Qiyana bije strasznie dużo. Strasznie dużo bije. Muszę sobie te armory i to więcej. Ja sobie kupię. Nawet bym powiedział, żebym sobie kupił. No czekajcie, to jest trochę głupota, ale sobie kupię normalnie. Czekajcie, nie to. Wiecie, to sobie kupię. Kupię sobie to. Kupię sobie Tornado. Na tą Qiyanę i ten. Wzięli smoka? Wzięli. Kurwa. Ale on... Co? Ten Kled jest taki nafidowany? Nie jest nafidowany, on jest po prostu mocny. Aha. To fajnie, ile on mi zadał w ogóle, nie? Ja mam 10, 10, 4, a... Ja pierdolę, porąbane to jest. 8, 12. Niby killów sporo, ale jeszcze więcej ma deadów, nie? No jednak kile to kile dały mu jakąś tam przewagę. Znaczy po prostu dały mu kasę, nie? Żeby sobie kupił te itemy. No kurde, no. Jeszcze on jest bardziej tankowaty, dlatego muszę sobie jakieś tank itemy kupić. Następne itemy będą takie bardziej już pod tanki. No bo chcielibyśmy coś tam ugrać, nie? W tej grze. Dobra. Kijanka nam puszuje, kurwa. Nie wiem, czy tam... Nie mam pojęcia, czy tej Qiyani dam, bo ja w ogóle mało Qiyaną grałem od czasu jak wyszła. Nie wiem, czy ja jej dam radę. O, to jest właśnie pytanie. Idę od tyłu. Jak chyba dobrze zesparuję, to myślę, że powinien dać radę, nie? Aha, dobra, nie, jednak dałem radę. Nie wiem, czy... Chyba dałbym radę bez tej Jinx, bo mam dużo lifesteala, nie? Kurde, no tego Dragona mają. No nie fajnie, nie fajnie. Muszę jakieś sobie te itemki na przeżywalność kupić. Bo tylko mi chyba tego brakuje. Dobra. Dobra, już dalej nie przeżyłem, ale dobra, dwa fragi są.
Mogę sobie kupić to i co sobie kupię następne? Kupię sobie następne, kupię sobie następne. To albo to. To sobie kupię następne. Steraka sobie kupię. Jak będę miał przeżywalność, będę tanki, jeszcze będę się leczył. Powinna być to maszynka do zabijania, nie? To mi się wydaje jeszcze true damage. Zobaczymy. Nice Jinx, ale Kledowi już nie dasz rady niestety. Kled cię zje. Na podwieczorek. Czekajcie, oni tam robią? Nie robią. Dobra, to się tu... Kurwa robią. Akurat jak ten. Tej, chodźcie, baron, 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 baron. Aha. No i tam wardę mają już dodatkowo. Nie wiem, czy sam iść, no bez sensu sam pójdę. Twisted Fate ma wyjebane, Katarina jest AFK. Aha, mamy KTFK, lol. Dlatego tak się wszystko jebie, no. Kurwa, zawsze, zawsze coś, nie? Czuć, że jeszcze stoimy na nogach. Ten Twisted Fate tam spuszował, czeka na to. Nie wiem, co on robi też. No, życie to nie bajka, jakby to tutaj powiedział. <laughs> Ja pierdolę. Zgwałcony gościu został. Powiem szczerze, że jeżdżę na rowerze, chodź na tego Kleda. Jemioło. No dobra. Fuck, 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 fuck. Kurwa, jakby niewidzialna. A idź. Ta niewidzialna. No jakbyśmy nie mieli tej zasranej KTFK, to by było co innego, a tak to no, co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Kurwa, no. Może jeszcze jakbym zasparował to ulti tej Kijanki, to jeszcze może to było. Tak, to gówno. Gówno! No ale co, próbujemy, nie poddajemy się, próbujemy. Jinx jest nawet mocna. Jinx jest nawet mocna, no próbujemy coś tam, nie? Dobra. Uj, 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 tu jest taki Jana. Dobra, jebać. Muszę cofnąć. A, i ona też skacze co chwilę. Bo mnie mogła tylko bardziej obijać, bo ona ma jednak z daleka może obijać. Nie, nie mogę. Kled tutaj, tutaj, no kurde. Żeby ten Twisted Fate też coś grał, to by było super, nie? Byłaby bajka, ale... No, że ten nie gra nic, no to przerąbane. Tak myślałem, że tego jego zabijam łatwo. Bo się za dużo leczy, nie?
Niepotrzebnie czasami tego używam, czasami tego W, nie? Ono sporo czasu jednak zajmuje, wtedy nie mogę bić. Muszę się nauczyć. Kurwa, znów ten smok. Wzięty przez nich. No chujowo bym powiedział, sytuacja chujowa. Nie ma tu ich? Nie ma. Tutaj. Tak idę na pizdę, ale... Na pałę chciałem powiedzieć, ale... Tak wydawało mi się, że cofnęli. A po drugie tam kto robił? Jhin to robił. Sam. Ja pierdzielę. Z Jhinem powinienem raczej 1 na 1 wygrać spokojnie. Odpuszuję tutaj jak się najwięcej da. No, sam ten klet nic mi nie zrobi. Chyba. Albo jednak mnie nawet zabije. Kurwa, nie użyłem ulti, jestem idiotą. Za bardzo się pewny siebie poczułem. On ma też leczenie. Nie użyłem Ignite'a? Byłem pewny, że użyłem Ignite'a. Boże, to ja się nie dziwię, że przegrałem. Mózg mi wysiada, głupi jestem. <laughs> XD. Co sobie zrobię jeszcze tankowatego? Sobie zrobię tą hydrę. Nawet gdzieś fajna. Tak mi się wydaje bynajmniej. Aha, wygrali. Dzięki, to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeżeli wam się podobało oczywiście. Na razie, hej!